Witam w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na kilka pytań, typowych pytań zadawanych podczas no, zakupu psa rasowego. Dzisiaj związane z rodowodem. Rodowód jest to dokument stwierdzający pochodzenie psa, czyli zawiera on tam rodziców, dziadków, pradziadków psa. Jest to jak drzewo genealogiczne u ludzi. Zawiera dane hodowcy, zawiera dane właściciela i cztery pokolenia przodków psa. Pies rasowy musi mieć rodowód, bo no, potrzebne jest jego stwierdzenie jego pochodzenia, tak? Pies rasowy to są cechy fizyczne, cechy charakteru, ale też potrzebna jest dokumentacja jego pochodzenia. Jeżeli no, ktoś powie Ci, że to jest pies rasowy bez rodowodu, no to znaczy, że pewnie nie ma dokumentacji pochodzenia lub nie chce mieć, czyli coś kombinuje i oszukuje. Także pies rasowy zawsze ma rodowód, żeby stwierdzić, że jest psem rasowym. Oprócz tego, że może wyglądać lub być bardzo podobny, no to potrzebny jest dokument stwierdzający jego pochodzenie. No więc y, mówiło się tak, że pierwsze szczenie, trzy szczenięta, pięć szczeniąt, y, najsilniejszy i tak dalej. Nic z tych rzeczy. Każde szczenie urodzone w miocie ma rodowód. No bo to jest jego pochodzenie. No to tak jak u ludzi. Urodzi się pięcioro dzieci, to tylko troje ma rodziców i dziadków. No nie, no wszyscy mają. Także każde szczenie ma y, rodowód. Każde szczenie jest z rodowodem, niezależnie od tego, ile ich się urodziło. Jest to dokument wystawiany przez Związek Kynologiczny na podstawie metryki, którą otrzymujesz od hodowcy przy odbiorze szczeniaka.